Dzisiaj nauczymy się rysować morskiego dinozaura. Czyli pływającego w wodzie. Pierwszy krok to gruby brzuch, trochę mała głowa, trochę duża. Mały, ma mały, i długi ogon. Wykrzywiona szyja. W drugim płetwy, a w trzecim przedziałek przez całe ciało i twarz. I tak wyjdzie ten pływający dinozaur. Teraz wystarczy go pokolorować.